Witam wszystkich miłośników przetworów zimowych. Dzisiaj przygotowuję marynowaną cukinię, która jest świetnym dodatkiem do kanapek lub do obiadu. Idealne do tego są małe lub średniej wielkości owoce. Cukinię myjemy i oczyszczamy z końcówek, ale nie obieramy. Do wyparzonych wcześniej słoików wkładamy koper. Najlepiej by było, gdybyśmy mieli świeżo zerwany z ogródka. Jeśli nie, może być też koper suszony. Łodyżki kopru dobrze jest wcześniej pociąć i włożyć pokrojone. Łatwiej będzie nam wówczas układać cukinię. No i oczywiście baldachim kopru. Chociaż jeden musi być. Ale on pięknie pachnie. Cudownie. Kolejny składnik obowiązkowy to czosnek. Obieramy i wkładamy przynajmniej dwa ząbki do każdego słoiczka. Ja lubię też dodać czerwoną ostrą paprykę. Doda trochę ostrości, ale też ładnie będzie wyglądać w słoiku. Papryczkę przekrajam na pół i też do słoiczków wrzucamy. Kolejny składnik to liść laurowy. Też wkładamy przynajmniej po jednym do słoiczka. Jak jest jakiś mniejszy listek, no to można wrzucić dwa.
Poza tym do każdego słoika wkładamy pieprz czarny. Fajnie wygląda też ten kolorowy, ale ja akurat nie mam. Ziele angielskie i gorczycę białą. W jakich proporcjach? Jeśli chodzi o ziele angielskie, ja wrzucam 2, góra 3 kuleczki do każdego słoiczka. Pieprzu wsypuję nieco więcej. Może być nawet pół łyżeczki, więcej ziarenek. Gorczycy pół, góra łyżeczka. Słoik mamy gotowy. Teraz pozostaje nam pokroić cukinię w cieniutkie plasterki. Cukinia pokrojona, a zatem bierzemy się za upychanie do słoików. Sztuką jest dobrze to poukładać, bo ona się czasami blokuje. No ale trochę cierpliwości i damy radę. Dobrze jest od czasu do czasu trochę potrząsnąć słoikiem. Ona się wtedy fajnie ułoży. I upychamy dość ciasno. Tu będę miała słoiczek z żółtej cukinii.
Cukinię upychamy jak najciaśniej. Nawet wyszło mi sporo słoiczków. Zimą przyjemnie będzie wyciągnąć i delektować się wybornym smakiem. Na samą myśl ślinka cieknie. Ale to jeszcze nie koniec pracy. Musimy jeszcze przygotować zalewę. Przygotowujemy garnek. Choć ja robię nieco więcej, ale podam proporcje na 3 kg cukinii. Gdzieś wychodzi wtedy 3 słoiczki. I tak, litr wody, 4 szklanki wody. Wlewamy do garnka. Dodajemy szklankę octu. Wlewamy do wody. Teraz szklankę cukru. Nie zapomnijmy o soli. Ja do każdych przetworów używam sól kamienną. Dodajemy 3 łyżeczki. Teraz zalewę należy zagotować. Po przestudzeniu zalewamy słoiki. Zalewy wlewamy tyle, by warzywa były przykryte. Bardzo lubię tak przygotowaną cukinię. Zalewa nadaje takiego słodko-kwaśnego smaku. Możemy ją też wykorzystać do zalania patisonów. Na przykład mam tutaj jeden słoiczek. Także zalewa jest uniwersalna. Możemy wykorzystać do zalania też innych warzyw. A zimą wszystko się przyda. Ze smakiem się zje.
Słoiki dobrze zakręcamy. Na dno garka dajemy ściereczkę i zalewamy wodą, tak żeby 3/4 słoika była zakryta. Pasteryzujemy 5 minut, licząc od chwili zagotowania wody. I kolejne przetwory gotowe.